Jestem właśnie u siebie w domu, gdzie będę robił odcinek o Amazonius germani. Jest to pająk, który występuje w Ameryce Południowej czy Gujanie Francuskiej. Jest ubarwiony bardzo ładnie, jest prawie cały pomarańczowy. Młody jest pomarańczowo-czarny, karapaks ma zazwyczaj czarny i odwłok w młodym wieku. Dorasta do 5 cm. Samce mogą potem być szare, czyli bardziej brzydkie. Samica żyje około 4-5 lat, czyli no mniej więcej tyle, ile poprzednia Avicularia minatrix. Pająk ten prowadzi skryty tryb życia. Widać po tym terrarium, że miał tu dużo kryjówek. Najpierw był na tyle terrarium, potem gdzieś na tym i tutaj. Obecnie jego ulubionym miejscem jest przesiadywanie na tym korku. Jest też, oczywiście poluje aktywnie, jak wszystkie pająki nadrzewne. Dość szybko biega, co może być problemem przy przesadzaniu go i ma słaby jad. Też ten pająk dość dużo je. Oczywiście tak jak pokazywałem na poprzednim filmie, je wylęk i najpierw wylęk, potem średnie świerszcze bananowe. Amazonius germani jest bardzo szybki. Czasem jak się go otwiera, to wystrzeliwuje ze swojego zbiornika i lubi uciec. I <laughs> też często ze własnego doświadczenia wiem, że taki pająk, jak jest głodny, może się rzucać na nawet strumień wody. Jeżeli ma się psikać, psika się, to on się potrafi na to rzucić. Te informacje były oczywiście z książki Atlas Pająków. Teraz będę musiał go wziąć, zrobić dla niego nowe terrarium, w sensie nową aranżację, ponieważ jako trzeci pająk nie w sensie jako pierwszy pająk nie przesadzam go do nowego terrarium, tylko do terrarium tej samej wielkości, dokładnie tego samego. Więc biorę go na rękę i widzimy się za chwilę. Jestem właśnie po aranżacji terrarium. Teraz, ona jest teraz jakoś dziwnie spokojna, bo zazwyczaj te pająki, jak mówiłem, mogą wystrzelić terrarium, uciec, ale jak widać, ona jest albo przed wylinką, albo śpi, albo no, trafiliśmy na spokojnego pająka. Teraz coś ona robi, ponieważ akurat w miejscu, na którym jest, mnie kuje trochę ręka. No i będę ją dawał do jej nowego terrarium.
O, do terrarium akurat chce iść. Brawo. I trzeba jeszcze przysłonić. Jest to bardzo ładny pająk.